Witajcie, kochani, w objęciach Magicznego Ogrodu. Mamy styczeń, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Zawitała do nas króciutko, na króciutko zima. Spadł mały śnieg, który się roztopił gdzieniegdzie tylko. Widać go jeszcze, jego pozostałości. Ja przybiegłam dzisiaj po świeży szczypior. Nie było aż tak strasznie zimno, bo wszystko pięknie się trzyma. To jest właśnie, właśnie szczypiorek, który dzisiaj pozyskałam z ziemi. Jeszcze rosną buraki, jeszcze jest kapusta, jeszcze jest kalarepa, kochani. Szałwia pięknie rośnie. Mięta wybujała. Zobaczcie, jaka wysoka. Majeranek jak pięknie rośnie. Odbija już, odbija już. Ojejku, co to jest? Meliska cytrynowa. Melisa cytrynowa. No zobaczcie, jak pięknie rośnie mięta. Ile młodych, ile młodych już jest. Wiecie, jaka pyszna herbata na takie zimowe dzionki, jak znalazł. No i patrzcie, jak pięknie, jak pięknie wszędzie wypuszcza z tych starych werbena patagońska. Oj, magiczny ogród będzie żył swoim życiem, będzie żył swoim życiem. Tak to, kochani, wygląda. Nie ma wiatru, cichutko, spokojnie. Wszystko rośnie. Wszystko potrzebuje teraz obrobienia. Wszystko potrzebuje obrobienia. Tak to wygląda. Trochę ponuro, ale zawsze, zawsze inaczej. Zawsze inaczej. Pracy jak zawsze. Pracy jak zawsze. Pamiętacie, kochani, por, który tutaj z tej wielkiej głowy zaczął kiełkować. Trochę przykrył go śnieg, ale chcę wam pokazać, jak, jak ładnie rośnie. Ile będzie młodych sadzonek. Zobaczcie, jak ładnie rośnie. Śnieżek go przykrył. Troszkę za mocne zbliżenie zrobiłam, ale bardzo ładnie rośnie.
No tutaj też wykiełkował z boku. Także piękny por już jest. Taki duży. Bardzo dużo, bardzo dużo cebuli jeszcze wykiełkowało. Podejrzewam, że to są wszystkie te cebule, których nie zdążyłam zebrać do wysuszenia. One gdzieś tam się w ziemi za, zakotłowały, gdzieś głęboko. Proszę, zobaczcie, jak pięknie rośnie. Ile młodych, ile młodych dymek wyrosło. Jeszcze ile marchwi rośnie. Kapusta. Jedną już wzięłam do domu na surówkę, już zjedzona. Głowy są naprawdę bardzo twarde. Jak to mówią, kapuściane głowy. Może nie głupie, ale twarde. Troszeczkę mrozu było, bo przymroziło. Nawet, o, widzicie? A, a nie jest gruby, bo się rozła-, rozłamuje, ale jaka zimna woda. Rozłamuje się w rękach. O takie tafelki lodowe. Troszkę zimy było. Może to już koniec tej zimy, a może to dopiero początek zimnych dni. Uciekam, bo zimno. Uciekam, bo zimno. Nie jestem dzisiaj na bosaka. Tak jakoś nie, nie czułam się dzisiaj odważna na tyle, żeby, żeby pójść na boso. Z jakiegoś tam powodu pewnie. Także kochani, tyle z mojego styczniowego, zimowego ogrodu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, bardzo serdecznie i ciepło. Dziękuję, że tu jesteście.